Witam z Płońska, z Miejskiej Biblioteki Publicznej. Przy moim mikrofonie burmistrz Płońska. Witam, panie burmistrzu.
Dzień dobry, ja również witam Państwa.
Panie burmistrzu, zarządca, społecznik, okazuje się, że też kolekcjoner. Już za chwilę otwarcie wystawy Ryngrafy Patriotyczne. Jak sądzę, ta wystawa związana jest z obchodami jedenastego listopada. Ale panie burmistrzu, w ogóle kilka słów w ogóle o ryngrafach. Cóż to takiego jest?
To jest materialny wyraz świadków historii polskiej, tej historii właśnie patriotycznej, związanej z walką o niepodległość, związanej z wodzami polskimi, takimi jak marszałek Piłsudski, Kościuszko, Sobieski. I drugi wymiar takim ścisłym zawierzeniu Bogu sprawy polskiej, sprawy narodowej, odzyskania niepodległości, wiarę w opatrzność Bożą, że tę niepodległość Polacy odzyskają, proszenie o łaskę w czasie walki i zawierzenie takie całkowite, głównie Matce, Matce Boskiej. Na ryngrafach prawie wszystkich jest Matka Boska, najczęściej jest to Matka Boska Częstochowska, ale jest również Matka Boska Wileńska i są różnego rodzaju wizerunki z Polski tam, gdzie toczyły się walki albo gdzie stacjonowali, stacjonowały wojska polskie. Więc ryngraf jest takim no, czymś, co nie uleciało, to nie jest już tylko słowo czy przekaz, to jest taki bardzo materialny wyraz, najczęściej odlany w brązie wizerunek, orzeł polski z Matką Boską plus napisy, czasami są to nazwy jednostek, czasami tylko wezwanie pod twoją obronę, czy Bóg, honor, ojczyzna, czy różnego rodzaju inne tytuły, które no wtedy uważane były za najważniejsze. I to jest też wyraz takiego wielowiekowego, jak już powiedziałem, zawierzenia opatrzności Bożej poprzez Matkę Boską.
Panie burmistrzu, skąd w ogóle pomysł i z zamiłowaniem do tego rodzaju kolekcjonerstwa?
Ja, ja interesuję się historią od urodzenia, mogę <laughs> powiedzieć. Kiedy pamiętam, jeszcze w szkole podstawowej czytałem książki historyczne. Więc to jakby takie naturalne zainteresowanie. W pewnym okresie zbierałem monety, potem zacząłem zbierać ryngrafy i jakieś już pewno trzydzieści lat powoli je kolekcjonuję. Mam ich w tej chwili około stu trzydziestu ryngrafów z różnymi wizerunkami. Nie wszystkie są jeszcze dobrze opisane. Jest pewna trudność, bo wiele z nich jest anonimowa. Nie, nawet nie, nie jest podpisana, kto wykonał odlew, ani kto komu dał. Ale możemy się wiemy natomiast na pewno, z jakiej to są epoki. Głównie to jest okres międzywojenny, okres walk w dwudziestym roku, okres odzyskiwania niepodległości, niektóre starsze, bo ryngrafy były przypisane zarówno do osób, jak i do formacji wojskowych. Były również wręczane czy dawane okolicznościowo, na przykład składane jako wota. W miejscach świętych wiem, że wielokrotnie młodzież czy różne grupy zawodowe składały jako woty ryngraf z okazji świąt religijnych, świąt państwowych. Cała seria ryngrafów poświęcona marszałkowi Piłsudskiemu. Na ogół jest to orzeł i wizerunek marszałka Piłsudskiego, podobnie Kościuszko. To są po prostu no, tacy namacalni świadkowie historii, najbardziej namacalni. I właśnie zależało mi, żeby je pokazać na Święto Niepodległości głównie młodym, żeby przysz-, młodzież, która tutaj przyjdzie, a zaprosimy ich również na lekcję historii, mogła dotknąć, że to nie jest tylko film czy jakiś przekaz, żeby dotknąć, że to było bardzo ważne i taką było elementem tożsamości Polaków, którzy przez wiele, wiele pokoleń walczyli o niepodległość i zawsze, powtarzam, zawierzali Polskę, zawierzali z siebie, walkę swoją o niepodległość zawierzali Panu Bogu poprzez Matkę Boską. To widać na każdym ryngrafie.
Panie burmistrzu, jak pan pozyskuje te ryngrafy? Powiedział pan, że już od kilkunastu lat je zbiera. Teraz może trochę łatwiej poprzez internet, i, a wcześniej?
Głównie kupuję je sam, na starociach tak zwanych, na targach, na pchlich targach, jak to się popularnie mówi. Moi znajomi wiedzą, że mam takie hobby, więc czasami internetują, informują. W internecie, w zakupy przez internet pomagają mi głównie moje córki. I na przykład przez internet nabyłem bardzo ciekawą pamiątkę związaną z Płońskiem. Na przykład na Allegro zakupiłem orzeł, pierwszy orzeł z Ochotniczej Straży Pożarnej w Płońsku w roku jej powołania, czyli prawie sto czterdzieści lat temu. Orzeł, który był na czapce strażaków, ochotników, którzy właśnie utworzyli, formalnie zaczęli działać jako Ochotnicza Straż Pożarna w Płońsku. Taka oferta właśnie została pozyskana z internetu i zakupiłem ten orzeł.
I, i znalazł swoje, swoje miejsce na swojej ziemi.
Będzie tutaj. Póki co jest, póki co tak, wrócił do Płońska, bo nie było go w Płońsku.
Panie burmistrzu, już dziewiątego listopada, w sobotę, otwarcie tej wystawy.
Tak, zapraszam wszystkich, którzy interesują się historią, O, i szczególnie data jest tutaj ważna. To nieprzypadkowo wybraliśmy dziewiątego listopada, żeby uczcić również Święto Niepodległości Polski, żeby pokazać fragmenty historii, no właśnie tej historii związanej z walką o niepodległość i, i popatrzeć też na ludzi, którzy przez te kilkanaście pokoleń walczyli o wolną Polskę, bo właśnie widać to, to co powiedziałem, to z każdego ryngrafu bije, którykolwiek byśmy nie wzięli do ręki, zawierzenie Matce Bożej, symbole Polski i traktowanie tego jako coś najważniejszego, coś, co jest najważniejsze w życiu tamtych pokoleń, w życiu pojedynczych ludzi i przelanie tego w wyraz, w metal, w, w mosiądz najczęściej.
Miejmy nadzieję, że te wszystkie wartości i ta nama, ten namacalny świadek historii e, także przemówi do wszystkich tych, którzy dziewiątego, ale nie tylko, wybiorą się tutaj na wystawę ryngrafów patriotycznych. Dziękuję panie burmistrzu za spotkanie.
Będziemy, oprócz te, takiego oficjalnego otwarcia, będziemy zapraszać tutaj na lekcję historii lokalnej młodzież z naszych szkół, no właśnie po to, żeby, że tutaj będzie można wziąć do ręki ryngraf, obejrzeć go, dotknąć i zobaczyć, że, że, on, że to jest kawał naszej historii sprzed stu lat, sprzed pięćdziesięciu, siedemdziesięciu i tak dalej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Z Płońska Paweł Polak.